Pierwsza część filmu. Muszę przyznać, że jest dość wierna książce, poza właśnie tym Irytkiem, który się w filmie nie pojawia, ale yy, też jestem, można powiedzieć, na świeżo z trzema pierwszymi częściami książ- książek, zacząłem czwartą. Są tam małe yy, szczegóły, które są zmienione, na przykład to, że Harry yy, poznał Malfoya jeszcze zanim ta- dotarł do Hogwartu w książce.
Mhm.
Lubię pierwszą część, na pewno nie jest to moja ulubiona część z y, całej sagi, yy, ale fajne jest to, że wiesz, jako widz to też dopiero poznajesz ten świat. Pierwszy, masz pierwszy kontakt z nim. Pierwsze wrażenie zawsze jest najmocniejsze i w tym wypadku właśnie jest to fajne, a do, dodatkowo ten pierwszy i drugi film ma taką właśnie dziecięcą naiwność jeszcze, taką ba- baśniowość w sobie, nie?
Mhm. No i ja właśnie chyba przez te, yy, przez to dziecięce spojrzenie na to wszystko, jak to wygląda, jedynka i dwójka to chyba są takie moje ulubione części. No nie wiem, na przykład czwarta część, piąta, szósta, no trzecia. No też, też są fajne, też je lubię, ale przez to, że wiesz, te pierwsze dwie części są takie jeszcze kolorowe i ten Hogwart, ten cały świat magii jest w taki sposób yy, przedstawiony, no dobrze mi się no, kojarzy po prostu, no przyjemnie. Też uważam, że między na przykład dwójką a trójką jest takie zbyt duże przejście, taki kontrast, że dwójka to jest jeszcze takie tak kolorowo, przyjemnie i ten, a trójka to już jest tak szaro, już widać, że oni są też y, więksi i brakuje mi czegoś takiego pośredniego.